Zimowy krajobraz za oknem, pierzyny śniegu pokrywające gałęzie drzew w parku i lesie, zawieja śnieżna nad polami, mróz trzeszczący pod podeszwami butów, lodowaty wiatr bezlitośnie smagający nasze twarze, ogień w kominku, ciepłe kakao albo koniaczek, kocyk i książka. Zima niejedno ma oblicze, jest i piękna, i groźna. Na pewno zimowe plenery idealnie pasują, by osadzić w nich powieść z wątkami kryminalnymi. I właśnie o takich książkach chciałabym opowiedzieć. Te, które przedstawię, najbardziej zapadły mi w pamięci właśnie ze względu na zimową aurę. Teraz jest najlepsza pora, by wczuć się w ich klimat. Wśród nocnej ciszy Romana Bratnego to wydana w 1987 roku powieść oparta na prawdziwych wydarzeniach, które rozegrały się w nocy z 24 na 25 grudnia 1976 roku na szosie z Połańca do wsi Zrębin. Mowa o okrutnym morderstwie, którego dokonali na swoich sąsiadach mieszkańcy pobliskiej wsi. Ofiarami była młoda, trzyosobowa rodzina, w tym kobieta w zaawansowanej ciąży. Młodzi wracali pieszo poboczem ciemnej drogi w wigilijną, mroźną noc z pasterki. To głośna, niewyobrażalna zbrodnia czasów PRL. Bratny opisuje okrucieństwo przechodzące wszelkie pojęcie, ludzką zapiekłość, sąsiedzki konflikt mający swój początek wiele lat wcześniej, brak wszelakich hamulców u zbrodniarzy, obojętność gapiów, poczucie bezkarności i wyższości nad innymi. Roman Bratny w czasach, gdy książka została wydana, wielokrotnie zastrzegał, że sam tej historii nie wymyślił, że aż tak chorej wyobraźni nie posiada, że to, co na kartach książki, zdarzyło się naprawdę. Niewielkich rozmiarów powieść zapada głęboko w pamięci, a całości dopełnia dwuznaczny tytuł. Wśród nocnej ciszy to przecież jedna z piękniejszych kolęd, którą ofiary dopiero co śpiewały w kościele, by chwilę później, nocą, zginąć również wśród ciszy świadków okrutnej zbrodni. Camilla Läckberg, nazywana królową skandynawskiego kryminału, najbardziej znana jest ze swej serii kryminałów rozgrywających się w szwedzkiej Fjällbace. Inauguruje tę serię Księżniczka z lodu i zimowych scenerii, jak wskazuje już sam tytuł, z pewnością tu nie brakuje. Sielankowe, niewielkie miasteczko staje się przestrzenią dla popełnianych zbrodni. Nad ich rozwiązaniem czuwają policjanci z miejscowego posterunku i pewna pisarka. Ciekawie prowadzona fabuła z wplecionymi wątkami rodzinnych i miłosnych perypetii bohaterów stanowią równowagę dla mrocznych fragmentów powieści.
Znacznie mniej popularna od kryminałów rozgrywających się we Fjällbace jest jednak książka Läckberg zatytułowana Zamieć śnieżna i woń migdałów, wydana prawie dekadę temu. Klimat tej historii buduje właśnie pogoda. Szalejąca tydzień przed Bożym Narodzeniem zamieć śnieżna odcina na szwedzkiej wyspie grono ludzi, którym to przychodzi zmierzyć się nie tylko z brakiem możliwości dotarcia na ląd, zerwanymi liniami telefonicznymi, ale jeszcze zbrodnią i świadomością, że w klaustrofobicznej przestrzeni znajduje się morderca. Głęboko skrywane rodzinne tajemnice, skandale i demony przeszłości – to wszystko znajduje się w tej zgrabnie napisanej zimowej opowieści. Co by nie mówić, ale skandynawskim twórcom niejako naturalnie przychodzi osadzanie fabuł swoich kryminałów w zimowym krajobrazie. Śnieg staje się jednym z głównych bohaterów także książek mistrza Jo Nesbø. Dosłownie występuje w aż dwóch tytułach, jak Krew na śniegu i Pierwszy śnieg. Pierwsza to opowieść o człowieku paradoksie, wrażliwcu, który jest jednocześnie płatnym mordercą mającym zabić żonę swojego zleceniodawcy. Problem w tym, że kobieta staje się obiektem jego uczuć. Jak wybrnąć z tej skomplikowanej relacji zawodowo-uczuciowej, której jeszcze towarzyszy niezwykle mroźna zima w Oslo? Koniecznie przekonajcie się sami. Książką, która jest wzorcowym przykładem geniuszu fabularnego Norwega Jo Nesbø, jest jednak Pierwszy śnieg, czyli powieść, która od pierwszych stron obezwładnia mrokiem, tajemnicą i okrutnymi zbrodniami. Wraz z pierwszymi oznakami zimy Oslo szokują wiadomości o kolejnych morderstwach, których ofiarami zawsze padają kobiety. Do tego morderca zostawia w pobliżu miejsca zbrodni bałwana. Nesbø stworzył ikonę powieści kryminalnej, bezkompromisowego, niepokornego, niezwykle inteligentnego, choć funkcjonującego w mrokach uzależnienia od alkoholu komisarza Harry'ego Hole. Dla mnie Pierwszy śnieg to jedna z najlepszych książek kryminalnych. Zimowe zestawienie kryminałów nie byłoby pełne bez powieści Dziewczyna bez skóry Grenlandczyka Madsa Pedera Nordbo. Bohater tej książki przyjeżdża z Danii do stolicy Grenlandii po tragicznych osobistych wydarzeniach. Znajduje zatrudnienie w lokalnej gazecie i chwilę potem wplątuje się w zagadkę, a tym samym z dziennikarza staje się śledczym. Atutem tej historii jest lód, mróz, bezkres śnieżnego krajobrazu i dzika przyroda. To one oddają grozę popełnionej zbrodni. Sam Mads Peder Nordbo w jednym z wywiadów mówił, że swoje książki pisze, by pozbyć się smutku, a pomaga mu w tym sama przyroda. Inspiracji szuka na krawędzi świata, pośród górskiej pustki i lodu.
Kasztanowy ludzik scenarzysty Sørena Sveistrupa to jedna z tych kryminalnych historii, w której obok emocjonującego wątku kryminalnego mamy opisanych szereg problemów społecznych nurtujących Danię, jak przemoc, molestowanie, niefachowa opieka społeczna, brak zainteresowania ze strony rządu kwestiami związanymi z prawidłowym funkcjonowaniem rodziny. Ta pogłębiona diagnoza społeczna jest ogromnym atutem książki. Niech nie zmyli was tu tytułowy ludzik z kasztanów, wszak kasztany to atrybuty jesieni. Są też ważnym elementem tej książki, jednak to śnieg powoduje tu grę na wyobraźni czytelnika. Jedna z bardziej zapadających w pamięci scen rozgrywa się właśnie w śnieżnej scenerii. To jedna z tych książek, których nie odłożycie, dopóki nie poznacie rozwiązania zagadki. Zimę w najbardziej dzikim, przerażającym i niesamowicie mrocznym wydaniu znajdziecie w inaugurującej serię kryminałów z komisarzem Martin Servaz książce Bielszy odcień śmierci genialnego Bernarda Minier, który jest twórcą francuskich kryminałów, co odkłamuje mit, że tylko kryminały skandynawskie trzymają poziom. Te historie zaprzeczają stereotypowi, że kryminał to literatura gorszej jakości. Dla mnie twórczość Minier to literacka uczta. Jego powieści napisane są pięknym językiem, zaskakują pogłębioną refleksją, oczarowują postacią głównego bohatera, którym jest wspomniany Martin Servaz, zupełnie zwykły facet, człowiek tak zwanej starej szkoły, dobrze wykształcony, refleksyjny, słuchający muzyki klasycznej, a zwłaszcza rozmiłowany w twórczości Gustawa Mahlera, z trudem odnajdujący się we współczesności i jej nowych technologiach. Servaz jest taki jak większość z nas, pełen troski o bliskich, o przyszłość swojego kraju. Akcja książki Bielszy odcień śmierci rozgrywa się w Pirenejskiej Dolinie. U Minier w atmosferę zbrodni i mroków ludzkich czynów idealnie wpisuje się przyroda, czyli tak jak w przypadku tej historii, niedostępne Pireneje, górskie przepaści, zasypane śniegiem doliny, wiatry wyjące tak, że można popaść w szaleństwo. Od samego wspomnienia tej historii przeszywa mnie lodowaty dreszcz. Dziewczyna we mgle Donato Carrisi. W tej powieści mamy włoskie, senne, leżące na uboczu alpejskie miasteczko, w którym nagle wydarza się tragedia. Przed Wigilią znika bez śladu nastolatka z tak zwanego dobrego domu. Miała do pokonania jedynie drogę do kościoła. Tajemnica goni tu tajemnicę. Mieszkańcy miasteczka są skryci, rodzice dziewczyny wyraźnie coś ukrywają, a do tego sceneria, w której przychodzi agentowi specjalnemu prowadzić poszukiwania, czyli wszechobecna, tytułowa mgła i śnieg. To powieść o istocie zła, o mrokach tkwiących głęboko w człowieku, o grze pozorów, która sprawia, że winnym okazuje się ten, kogo nigdy byśmy o to nie podejrzewali. Istotny jest też wątek fanatyzmu religijnego, wpływu mediów na nasze życie oraz tego, jak łatwo jest mediom manipulować opinią publiczną. Zimową porą czyta się tę książkę z najwyższą przyjemnością.
Z polskich kryminałów chyba najbardziej z zimą kojarzy mi się Motylek, czyli pierwszy tom serii o policjantach z Lipowa Katarzyny Puzyńskiej. To są kryminały w wersji light, choć przyznam, że każdy kolejny tom serii jest coraz mroczniejszy. Atutem książek Puzyńskiej jest oddanie realiów pracy policji z prowincji. Mundurowi z maleńkiego komisariatu podlegającego Brodnickiej Komendzie Policji muszą stawić czoła zbrodniom, które w niespotykanej dotąd skali zaczynają być popełniane w dotychczas sielskiej scenerii Pojezierza Brodnickiego. Mroźna zimowa aura ma tu niebagatelne znaczenie dla osadzenia fabuły, zaś mała społeczność sprzyja wrażeniu osaczenia, podejrzeniom i tajemnicom skrywanym od pokoleń. Korzystajmy zatem z długich zimowych wieczorów i czytajmy książki, w których zima i śnieg to zasadnicze elementy historii oraz piękny i zarazem przerażający element krajobrazu. To co? Ulepimy dziś bałwana? Zachęcam do subskrybowania kanału Ex Libris. Miło, jeśli zostawicie komentarz i podzielicie się swoimi ulubionymi zimowymi książkowymi historiami.